Dzień dobry, Irena Kuczyńska. Dzisiaj moją gościnią jest Anika Nawrocka, dziennikarka, dietetyczka, edukatorka, prawda? No i twórczyni internetowa profilu Anika Nawrocka Słodkie Zdrowie. Witam Cię, Aniko.
Tak jest. Witam.
Powiedz mi, skąd taka ksywa Słodkie Zdrowie?
Nazwa profilu powstała 6 lat temu i powstała po prostu z potrzeby tworzenia zdrowych słodyczy, zdrowych odpowiedników, ponieważ bardzo lubię słodycze, a miałam zawsze problemy ze zdrowiem i też problemy z wagą, także zależało mi na tym, żeby mieć zdrowszą alternatywę. I od 6 lat istnieje taki profil, w tej chwili troszkę zmienił kierunek, ponieważ nie przedstawiam już fotografii i przepisów, tylko raczej treści edukacyjne. Oczywiście są też rolki z przepisami, ale oprócz tego bardzo dużo postów edukacyjnych na temat zdrowego żywienia, zdrowego stylu życia, na temat odchudzania także, więc zapraszam.
No właśnie, jest to nasza rozmowa taka wprowadzająca, bo już wkrótce na portalu pleszew24.info Anika Nawrocka będzie dzielić się z osobami, które zaglądają na ten profil, właśnie swoimi doświadczeniami. Aniko, czy cukier jest zdrowy?
Ja raczej staram się nie dzielić jedzenia na zdrowe i niezdrowe, dlatego że uważam i jest też wielu specjalistów, którzy uważają podobnie, że to dawka czyni truciznę.
Tak.
Czyli nie trują nas tak naprawdę konkretne produkty, ale nadmiar.
Mhm.
I tak samo jest w przypadku cukru.
No właśnie, bo mówiłaś mi, że kiedy zaczynałaś swoją przygodę właśnie taką z tym słodkim zdrowiem, taką przygodę też z byciem w przestrzeni internetowej, to schudłaś.
Jak zaczynałam przygodę <laughs> ze swoim profilem, miałam dużą nadwagę. Później były różne perypetie też zdrowotne, później ciąża i w tym czasie nabawiłam się otyłości, tak naprawdę bardzo dużej. Mając 160 cm wzrostu, ważyłam 93 kg, także to już była naprawdę olbrzymia otyłość. I tak naprawdę zdrowe słodycze, które tworzyłam na profil, bo one autentycznie powstawały, to nie było tak jak teraz w internecie, że czasami to jest jakiś tam plastik, trochę pianki i jakieś coś tam.
Mhm.
trochę farby, tylko to były autentyczne rzeczy. No i czasami było tak, że wszystkie je zjadałam.
Czyli tworząc jakby zdrowe słodycze, cały czas tyłaś.
A przytyłam. Tak, tak.
No i potem zaczęłaś myśleć o tym, co zrobić, co się dzieje, co jest nie tak, że ty niby jesz zdrowe słodycze i cały czas tyjesz.
Co się dzieje? Co jest nie tak? Tak jest.
No i wtedy przyszło olśnienie.
Dokładnie. I wtedy, tak, <laughs> może nie olśnienie, ale zdobywając wiedzę na temat zdrowego odżywiania, na temat też odchudzania zdrowego, po prostu okazało się, że zdrowe jedzenie też jakby tuczy, tak?
Mhm. Tak.
Powoduje nadwagę, dlatego że na przykład orzechy, masło orzechowe, krem czekoladowy bez cukru, tak?
Tak.
Płatki owsiane pełnoziarniste,
Mhm.
wiórki kokosowe, pestki dyni, wszelkie nasiona, takie mąki orzechowe, migdałowe, te takie bezglutenowe, to wszystko jest bardzo kaloryczne.
Wszystko to zawiera. O.
I tak naprawdę największym problemem jest właśnie ta nadwyżka kaloryczna.
Mhm. No więc właśnie, i teraz ty przyniosłaś tutaj takie dwie szklanki. W jednej jest cukr, tyle cukru, ile nam, czyli dziecku, wystarczy do szczęścia i do życia w czasie doby.
Tak, to jest akurat norma dla dzieci.
Norma dla dzieci.
Tu jest 12 łyżeczek cukru. To jest maksymalna norma, powiedzmy, wyznaczona przez WHO cukru spożycia dla dziecka.
Tak. Mhm.
Natomiast tutaj w drugiej szklance mamy taką ilość cukru, którą może zjadać przeciętne dziecko, nie jedząc wcale bardzo dużo niezdrowych rzeczy, tak jak mówimy.
Tak. I teraz może powiedz, jak wygląda takie menu dziecka, o którym my myślimy, że jest zdrowe, a ono powoduje, że dziecko wieczorem ma w sobie tyle cukru.
Mhm. Tak jest.
No.
Tutaj jest około 40 łyżeczek cukru.
Mhm.
I musimy też pamiętać, że nasz organizm zamienia w glukozę także węglowodany. Także nie tylko ten biały cukier dosypany do produktu, ale też węglowodany.
Czyli? Mhm. Tak.
I tutaj mamy na przykład płatki kukurydziane z mlekiem na śniadanie. Wcale nie żadne Nesquiki, Cini Minis, tylko takie najzwyklejsze.
Tak.
Potem mamy drugie śniadanie, drożdżówka z serem i jogurt owocowy. Na obiad mamy makaron z sosem bolońskim, pomidorowym, takim ze sklepu, gotowym.
Gotowym. Mhm.
Następnie mamy na podwieczorek mleko czekoladowe i do tego banan.
O. Mhm.
I na kolację płatki owsiane na mleku z rodzynkami.
Tak.
I tak naprawdę wychodzi nam...
A jeszcze jak idziemy do miasta i kupujemy dziecku po drodze, że sobie dogryzie bułę, która jest węglowodanem, ale ma cukier, albo soczek, albo loda.
Tak, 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 tak. Albo jeszcze soczek jakiś, bo dziecko chce soczek, więc kupujemy soczek, tak?
Tak.
I później na przykład przychodzi też w odwiedziny jakaś ciocia czy babcia i wtedy no bronisz dziecku, no jak możesz odbierać mu radość? Tylko tak naprawdę, jak my dajemy na przykład dziecku Snickersa, który wcale nie jest dużym batonikiem, dajemy mu dodatkowe 6 łyżeczek cukru, które dosypujemy już do tego.
Mhm. Tak. Jeszcze do tego taki Snickers dodatkowo.
Jeszcze do tego. Tak, tak.
I teraz,
Jeden cukierek, na przykład Michałek, czy kasztanki, to jest 1,5 łyżeczki cukru.
Tak.
2 cukierki, dodatkowe 3 łyżeczki, które dziecko po prostu wciągnie, nawet nie wiemy kiedy.
I nie tylko dziecko, ale też my, prawda?
No oczywiście, my także.
Czyli powiedz mi tak, bo są takie, bo tobie się udało schudnąć 25 kilo. I teraz widać na załączonym obrazku, że jeszcze Anika mówi, że jeszcze 10 kilo jej zostało.
Jeszcze 10 mi zostało. Tak jest.
Anika jest po studiach podyplomowych dietetyki, jesteś też po dyplomówce jakiejś z psychodietetyki i właśnie tutaj jak sobie rozmawiamy, to co podkreśla Anika, że wszystko właściwie ma się w głowie, prawda?
Tak.
Że wszystko w naszym organizmie jest powiązane.
W ogóle zacząć zmianę swojego stylu życia i odchudzania trzeba tak naprawdę od miłości do siebie.
Właśnie.
Dlatego trzeba zmienić takie podejście, bo większość z nas uważa, że to zdrowe odżywianie, ruch, to jest odbieranie sobie przyjemności, tak?
Właśnie, że jak idę na spacer, to się męczę.
Że no może ten spacer jeszcze wielu ludzi lubi, ale jakaś tam siłownia, tak, basen, że to jest dużo wysiłek, zaangażowanie, to zdrowe odżywianie, to jest odbieranie sobie czegoś i to trzeba zmienić.
Aha. Tak. Tak, tak.
Bez zmiany tego podejścia to się nie da.
No właśnie, a jak ty o sobie myślisz, co w sobie kochasz i co robisz, że udało ci się schudnąć? A przecież prowadzisz kuchnię dla dwóch zdrowych facetów w domu i synka, prawda?
Tak jest. To znaczy, no ja też musiałam zacząć od tej miłości do siebie, od poczucia własnej wartości i od tego, że jestem warta tego zaangażowania, że nie mogę żałować na siebie ani czasu, ani zaangażowania, ani pieniędzy na te wszystkie zdrowe nawyki. Także
No i teraz wymień te swoje zdrowe nawyki, dzięki którym wyglądasz jak milion dolarów.
<laughs> no przede wszystkim to musi być właśnie takie podejście.
Tak.
Zaczynamy od podejścia. Po drugie, moim takim odkryciem i też wielkim mitem dietetycznym jest to, że my myślimy, że żeby schudnąć, trzeba jeść mniej.
Dla mnie szokiem było to, że ja musiałam jeść więcej, tylko odpowiednich rzeczy, mniej kalorycznych, a bardziej odżywczych dla organizmu.
Mhm. Czyli trzeba myśleć, co się je.
Tak.
Mhm.
Wbrew pozorom właśnie, żeby nie myśleć dużo o jedzeniu, trzeba zaplanować sobie wcześniej i mieć pełną świadomość i wiedzę i wtedy już nie potrzebujemy nawet dietetyka z jadłospisem, tylko sami wiemy, gdzie jest dużo białka, gdzie jest dużo błonnika, że do każdego posiłku muszę mieć warzywo, że muszę dużo pić.
Tak. Mhm. O.
Jeżeli ktoś nie ma takiego nawyku, warto sobie na przykład kupić duży kubek, taki półlitrowy, żebym wiedziała, że muszę to wypić. Jak wypiję 4 kubki, to mam te 2 litry w ciągu dnia, tak?
I jak dużo piję, to mniej jem.
To też.
A powiedz mi, co dzisiaj?
Ale też woda i napoje są bardzo potrzebne do tego, żeby organizm prawidłowo funkcjonował. I wiele osób właśnie o tym zapomina też.
Czyli tak, wykluczasz wszelkie jakieś diety, tam bez tego, bez glutenu, bez nabiału, bez mięs.
Tak, możemy jeść wszystko, tylko w odpowiedni sposób i w odpowiednich ilościach.
Tak, tak. No więc na przykład co dzisiaj od rana zjadłaś, powiedz.
<laughs> Dzisiaj akurat nie zjadłam jakiegoś wzorcowego śniadania, ale no, mam na przykład taki już nawyk, że do śniadania zawsze jem sałatę, jakąś paprykę albo pomidora, no wczoraj były rzodkiewki.
No ale takie wzorcowe menu swoje powiedz. I do tego kanapkę, tak?
I do tego na przykład kanapka z szynką i jajecznica z 2-3 jajek.
Z dwóch, trzech jajek.
Tak. I tego jedzenia jest dużo.
I jeden chlebek.
Jeden, czasami dwa, różnie.
Aha.
I dzięki temu, że to śniadanie jest dosyć obfite, to ja nie szukam za godzinę, dwie, nawet trzy jakiejś przekąski.
I o której jesz to śniadanie?
Śniadanie różnie, ale mniej więcej o 9:00.
Dobra, i potem co?
No potem jem obiad.
I na obiad co?
No, akurat wczoraj zrobiłam takie leczo warzywa, cukinia, papryka, cebula, kurczak i kasza.
Aha. Aha. Aha.
I właśnie to jest takie też niskokaloryczny posiłek, którego można naprawdę bardzo dużo zjeść i ta sytość pozostaje długo.
I do tego jest kasza. Sytość pozostaje, bo daje ją kasza.
Nie, właśnie nie.
A co?
Daję białko z kurczaka przede wszystkim.
Aha.
Białko jest najważniejsze w kontekście sytości i błonnik.
Aha. Aha.
Czyli to, co mamy w warzywach i w kaszy trochę też.
Aha.
Czyli to jest najważniejsze.
Dobra, no i teraz co będziesz jadła jeszcze dzisiaj?
Zależy, na co mam ochotę, ale najczęściej nie jem już nic więcej, chyba że naprawdę mam już bardzo ochotę na coś słodkiego, to wtedy zjadam zaraz po obiedzie, bo to jest jeden ze sposobów, żeby obniżyć te skoki glukozy.
Czyli tak, zaraz po obiedzie, czyli to ciasto jest przyklejone do tego, rozumiem.
Tak. Tak, te desery, które były podawane zawsze po obiedzie gdzieś na dworach, w restauracjach czy u naszych babci w domach, jest to pewna mądrość też.
Tak, na dworach, tak, tak, tak,
Bo wtedy mamy znacznie obniżony skok glukozy, który byłby po jakichś słodyczach, gdyby zjeść je pojedynczo, jako posiłek.
Gdyby zjeść je 2 godziny później jako podwieczorek.
Na przykład, tak, tak.
Rozumiem. No i kolacja.
No i kolacja.
No i co będzie na kolację?
Różnie, też czasami kanapka, czasami jakaś sałatka, jakiś łosoś, jakieś jajko też.
Na przykład. Aha. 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 Aha.
W ogóle jajka są takim superfoodsem naszym polskim zwłaszcza i mamy je dobrej jakości w miarę.
I właśnie, i teraz powiedz mi tak, bo czasem bo się mówi, ojeju, 2 jajka wolno tylko zjeść w tygodniu, bo cholesterol.
Nie, to jest mit.
Właśnie.
To jest mit.
No to obal kilka mitów.
<laughs>
Może pierwszy to jajka?
Pierwszy to jajka, że w ogóle mitem jest to, że cholesterol, podwyższony cholesterol jest wynikiem odżywiania.
O.
80 kilka procent, tylko w 80, znaczy w 85% na cholesterol ma wpływ tak naprawdę kondycja organizmu, a w 20, około niecałych 20% odżywianie.
A to co ma wpływ?
Także cholesterol jest markerem funkcjonowania całego organizmu, a szczególnie wątroby.
Właśnie, i to będzie na pewno tematem jakiegoś artykułu, który zrobisz nam, prawda?
Możemy też tak rozwinąć to, bo to jest naprawdę też wielka bolączka, to, że my, kiedy tylko widzimy troszeczkę podwyższony cholesterol, od razu lekarz przepisuje leki.
Dobra, ale wracamy do jajek.
Wracamy do jajek.
A cholesterol zostawiamy sobie na fajny artykuł.
Tak. Jajka mają w sobie cholinę.
No.
To jest taki składnik, który sam w sobie reguluje poziom cholesterolu.
Czyli ile mogę dziennie jajek zjeść?
Ile pani chce?
Poważnie?
Jeżeli oczywiście nie będzie żadnych dolegliwości ze strony układu pokarmowego, nie będzie żadnego złego samopoczucia, nie ma przeciwwskazań, ale tak jak mówimy, to dawka czyni truciznę, więc z niczym nie należy przesadzać.
Rozumiem. Aha. Aha. Mhm. Czyli dawka czyni truciznę.
Jeżeli ktoś będzie jadł dzień w dzień po 10-15 jajek, to z pewnością
Ale na przykład 2 jaja dziennie, tak jak kiedyś mój dziadek smażone 2 jaja jadł na śniadanie, Wielkopolanin dziadek,
jak najbardziej, jak najbardziej. 2, 3, 4 jajka dziennie to spokojnie, tak.
i bez problemu.
Jeżeli nie ma żadnych dolegliwości, żadnych chorób, które wymagają diety niskotłuszczowej na przykład, to nie ma żadnego problemu.
Dobra, to może tak, ponieważ mamy teraz taką porę roku, taką dziwną, latają te wirusy i tacy jesteśmy nie do końca, to powiedz mi, co ty bierzesz, jesz, żeby tą odporność taką na te wszystkie wirusy sobie wykształcić?
Mhm. Mhm. No właśnie, to jest kolejny mit, z którym mamy do czynienia, że możemy brać coś na odporność.
O.
Nie ma tak naprawdę Rzeczy, które możemy brać profilaktycznie na odporność.
Ale ja tu myślę nawet o jedzeniu czegoś takiego.
Tak, no odporność budujemy tak naprawdę każdego dnia naszymi codziennymi nawykami.
O.
Dietą, nawadnianiem, ruchem na świeżym powietrzu szczególnie, dobrym snem, takim odpowiednio długim, głębokim.
O, i to będą, Aniko, wszystko tematy, które po prostu będziesz w miarę tutaj na tym naszym profilu zamieszczać.
Oczywiście.
A powiedz tak, z czym ludzie najczęściej się zwracają do ciebie, z jakimi pytaniami?
Ojej, są bardzo różne.
No takich 5 wymień mi. Takie problemy,
Różne są dolegliwości, bardzo dużo jest problemów z podjadaniem, na przykład właśnie ze słodyczami, z radzeniem sobie z tymi, czy nie radzeniem, ze spożywaniem.
czyli jak sobie w głowie coś poukładać, żeby nie sięgać po te...
Tak, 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 bo mamy głód fizjologiczny, a mamy też głód taki emocjonalny.
No właśnie.
Jak sobie z tym radzić?
I ty potrafisz doradzić.
Tak, tak.
Dobra, co jeszcze potrafisz doradzić?
No, problemów jest tyle, ile ludzi tak naprawdę, tak?
No właśnie.
Są też starsze osoby. Mam pacjentkę, starszą osobę, która no, przytyła ileś tam kilogramów, nigdy nie była szczupła, ale przytyła i po prostu obcinała sobie te kalorie jedzone, prawie jadła dosłownie odrobinkę na obiad, prawie nic na kolację, nie? Także to jest też tak, że jeżeli jemy za mało, organizm przechodzi w tryb przetrwania i zaczyna gromadzić.
Mhm. O.
Dlatego też często wtedy właśnie pojawia się ochota na słodycze.
No właśnie.
Bo organizm ma wdrukowane gdzieś tam z pierwotnych czasów, że przede wszystkim energię dostarczają węglowodany, tak?
No właśnie.
Także mamy ochotę albo na słodkie, albo na słone przekąski, bo też energię organizm może czerpać z tłuszczu.
I ty uczysz, jak umieć odrzucić od siebie te chęci wszystkie, tak? Jak je przepracować w sobie, tak?
To znaczy ja raczej jestem przeciwna takiemu podejściu, żeby coś odrzucać, czy właśnie walkę.
Aha. Aha. A co?
Raczej właśnie też z jedną panią rozmawiałam i mówi, o, to ja sobie zmienię te słodycze na takie bezcukrowe, nie?
Aha.
Ja mówię, nie. Niech pani zacznie od tego, żeby zadbać o sytość w zwykłych posiłkach, o białko, o błonnik i wtedy ta ochota na słodycze automatycznie będzie mniejsza.
Właśnie.
Odpowiednie nawodnienie. I oczywiście no, są też sytuacje, kiedy trzeba na przykład nawet przepracować z terapeutą takie emocjonalne jedzenie, które przekracza pewne normy.
Ale czy ty też potrafisz to zrobić? Potrafisz taką...
Ja nie jestem terapeutą.
Aha.
Ja oczywiście mogę wspomóc, mogę wskazać różne techniki radzenia sobie ze stresem, radzenia sobie z emocjami, natomiast ja nie przeprowadzę terapii.
Mhm.
Kochani, patrzę na Anikę z wielką przyjemnością. Pamiętam ją sprzed tych 25 kilogramów, prawda?
Tak.
No i zachęcam Państwa do śledzenia portalu pleszew24.info. Myślę, Aniko, że po niedzieli coś się pokaże. Będziemy uzgadniać na bieżąco, na jaki temat jest zapotrzebowanie. A jeśli...
Możemy też zrobić tak, że może Państwo pod tym filmem w komentarzach mogą też wysyłać propozycje, o czym mogłabym dla Państwa napisać, jaki temat rozwinąć.
Tak, oczywiście. Albo zajrzeć na Instagrama, albo na...
Tak, zapraszam też na profile, na Facebooka, na Instagrama. Jest dużo rolek, jest dużo postów do poczytania, bardzo dużo treści.
No właśnie, i można zadać pytanie, Anika odpowie.
Tak jest.
Moim gościem była Anika Nawrocka, Słodkie Zdrowie.
Dziękuję serdecznie.